Każdemu damy radę. Radę damy każdemu.
Dzień dobry, witam Państwa. Jak powiedział Bartek, trudny temat, bo wynajmowanie mieszkania nie jest sprawą prostą. A skoro trudny temat, to w studiu ekspert, prawnik, mecenas Aneta Stępniewska. Witam Pani mecenas.
Dzień dobry.
Pani mecenas, na obie strony umowy najmu czekają pułapki. Tych pułapek jest wiele. Dziś postanowiłyśmy je Państwu wyjaśnić, ostrzec. Ale zacznijmy od podstawowych określeń, bo często nam się myli najmujący, wynajmujący, kto jest kim i dlaczego to jest takie ważne przy zapisach w umowie.
Zgadza się. Bardzo często właśnie mylimy te dwa pojęcia, wynajmujący z najemcą. Natomiast osoba, która będzie korzystała z mieszkania, będzie lokatorem, w umowie jest określana jako najemca. Natomiast ten, kto lokal wynajmuje, użycza, jest jego czasami właścicielem bądź użytkownikiem, będzie określony jako wynajmujący w tej umowie. I od tego należy zacząć, czyli od prawidłowego określenia stron.
Pani mecenas, na najemców, szczególnie bez doświadczenia, czeka kilka pułapek. Te najtrudniejsze, te najczęściej powtarzające się pułapki. O czym nie myślimy?
No tak.
Kupiliśmy mieszkanie albo dostaliśmy po babci mieszkanie, świetnie wynajmiemy, będzie dodatkowy dochód, a potem okazuje się, że rodzi to wiele problemów. Jakie to są najczęściej pułapki?
Tak, najczęściej tymi pułapkami są trudni lokatorzy, ponieważ mimo wszystko na wynajmujących czyha nieco więcej pułapek niż na najemcy, bo najemca dzisiaj jest, jutro spakuje swoje rzeczy i go nie będzie. Natomiast bardzo często wiele problemów pozostawia właścicielowi mieszkania po sobie. Bardzo często zdarza się w ten sposób, co jest chyba najczęstszą bolączką i problemem, a także takim ryzykiem wynajmu mieszkań, a mianowicie lokator, który nie płaci i co gorsza jeszcze nie raczy się wynieść z tego mieszkania. I mamy podwójny problem, ponieważ tak, my zobowiązani jesteśmy do uiszczania czasami wszystkich opłat za mieszkanie, czy to do spółdzielni, czy do wspólnoty mieszkaniowej. Natomiast nie mamy żadnej korzyści, tylko koszty z takiego mieszkania, a bardzo często zdarza się również tak, że lokatorzy to nasz dobytek dewastują.
Jeszcze zniszczą. No właśnie, bo bez względu na to, czy mieszkanie jest podnajmowane, obowiązek zapłaty czynszu do wspólnoty czy spółdzielni spoczywa na właścicielu mieszkania. Zgodnie z prawem.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Media to samo.
Tak, oczywiście my możemy sobie w umowie zastrzec, że na przykład umowa dostarczania gazu, energii, prądu Te umowy będą podpisywane bezpośrednio z najemcą. Natomiast czasami tak, tutaj większego problemu z tym nie ma.
Dystrybutorzy godzą się na to?
Natomiast jeżeli chodzi o te daniny za utrzymanie lokalu, za utrzymanie tych części wspólnych, za utrzymanie właśnie kamienicy, elewacji, spoczywają na właścicielu, ponieważ te opłaty musi uiszczać, tak jak powiedziałam, bądź to do spółdzielni, bądź do wspólnoty, w zależności od tego, jaką formę prawną ma lokal.
Utrzymanie bieżące lokalu? Właściciel mieszkania. Pani mecenas, chcąc wynająć mieszkanie, powinniśmy podpisać umowę. Wzorów takich umów w internecie jest mnóstwo i tutaj myślę, że Państwo nie mają z tym problemu. Niemniej jednak sama przeglądałam te umowy, są różne. Jakie zapisy bezwzględnie w takiej umowie powinny się znaleźć, żeby zabezpieczyć wynajmującego, no i a też pomyśleć o najemcy, bo nie zakładamy, że chcemy się nawzajem oszukać, ale chcemy zabezpieczyć prawa obydwu stron.
Mhm. Umowa oczywiście jest niezwykle ważną kwestią w takich relacjach, natomiast równie ważną co umowa jest tak zwany protokół zdawczo-odbiorczy, czyli
On jest równoważny z umową.
najczęściej jest takim załącznikiem do umowy, w którym sprawdzamy razem z najemcą stan lokalu i wpisujemy do tego protokołu wszystkie elementy, które się wyposażenia, na przykład mieszkania, które się tam znajdują. Jeżeli są jakieś usterki, to również je wpisujemy. Natomiast jeżeli chodzi o samą umowę, to rzeczywiście, tak jak pani słusznie zauważyła, umowa jest tutaj kluczem do rozwiązywania czasami problemów. Zatem po stronie wynajmującego, tutaj wynajmujący ma prawo domagać się na przykład kaucji od najemcy. Pamiętajmy tylko, że kaucja nie może przekroczyć dwunastokrotności miesięcznego czynszu. Zatem ta kaucja może być pewnego rodzaju zabezpieczeniem na poczet, czy to zniszczeń, czy niezapłaconego czynszu, czy opłat, których najemca nie uiści. Więc ta kaucja w pewnym zakresie może tego właściciela zabezpieczyć.
Wynajmującego ochronić.
Natomiast w umowie warto wpisać, na jaki okres umowa jest zawarta, czy to jest czas określony, czy to jest czas nieokreślony, jaki jest okres ewentualnego wypowiedzenia umowy. Oczywiście tutaj w przypadku umów na czas nieokreślony ten czas wypowiedzenia możemy sobie go kształtować swobodnie, natomiast przepisy wskazują nam pewne minimum, które musi być zachowane i ten minimum wypowiedzenia to są 3 miesiące. Możemy ten okres wypowiedzenia ukształtować inaczej na dłuższy okres, ale nie będziemy mogli go skrócić.
A jeśli to będzie miesiąc, możemy się umówić z najemcą, że ma miesiąc na opuszczenie mieszkania, jeśli nie płaci na przykład.
To są wyjątkowe sytuacje, kiedy będziemy mogli rozwiązać umowę z z najemcą bez okresu wypowiedzenia, więc nawet bez zachowania tego miesiąca. I to są właśnie takie przypadki, kiedy najemca dewastuje mieszkanie, kiedy utrudnia życie pozostałym lokatorom, zaniedbuje mieszkanie, bądź na przykład podnajmuje, czy wprowadza do tego mieszkania osoby trzecie bez zgody właściciela. I tylko pamiętajmy, że tymi osobami, które najemca może wprowadzić do lokalu bez zgody właściciela, to są osoby, co do których on jest zobowiązany do alimentacji, a zatem małżonek, dzieci najczęściej, bo są najczęstsze tego rodzaju przypadki. Tutaj właściciel nie będzie mógł oprotestować takiego sprowadzania się osób trzecich. Natomiast wszystkie pozostałe osoby, które się do tego lokalu sprowadzą bez zgody właściciela, czy wynajmującego, ponieważ on nie zawsze jest właścicielem, wówczas mamy prawo do natychmiastowego rozwiązania umowy i o tym warto pamiętać, dlatego że wówczas te okresy wypowiedzenia nie będą nas obowiązywały.
Usunięcie. Pani mecenas, tak jak mówiłam, sięgamy często po umowy, które drukujemy z internetu, posługujemy się nimi, potem one nam generują problemy. Jak ma się do tego ustawa o ochronie praw lokatorów czy kodeks cywilny? Czy taka umowa nie jest tylko umową dwóch stron i powinno się jej przestrzegać, czy muszą być jakieś bezwzględne zapisy wynikające z kodeksu cywilnego czy z ustawy o ochronie praw lokatorów? No bo zakładamy, że w sytuacji no, takiej już bardzo spornej pójdziemy do sądu.
To znaczy
Czy zawsze jednak sięgać po radę prawnika, czy wystarczy się umówić face to face, dwie strony się umawiają i <laughs> zapisują, podpisują?
ja... Znaczy, takie umawianie się na zasadzie umowy dżentelmeńskiej jest fantastyczne w momencie podpisania umowy. Natomiast w momencie, kiedy ta umowa musi być rozwiązana, to jeżeli coś nie jest rzeczywiście zapisane, to <laughs> przestajemy być dżentelmenami.
Przestajemy być dżentelmenami.
I niestety sprawy najczęściej kończą się w sądzie. Pamiętajmy tylko, że warto jest taką umowę zawsze skonsultować z profesjonalistą z bardzo prostego powodu, ponieważ możemy sobie wpisać w umowę możemy wszystko. Natomiast pytanie tylko, czy te zapisy będą skuteczne. Dlatego jak pani redaktor słusznie zauważyła, mamy przepisy, które, czy to kodeks cywilny, czy ustawa o ochronie lokatorów, które gwarantują stronom pewne minimum tej transakcji. I jeżeli nawet my sobie w umowie wpiszemy, że na przykład pan najemca nie zapłaci czynszu, czy się będzie spóźniał z zapłatą czynszu, nie wiem, dzień, dwa, miesiąc, to ja mu natychmiast wypowiadam umowę, no to obawiam się, że taki zapis no, nie będzie skuteczny, bądź też wypowiedzenie umowy bez podania przyczyny również może się spotkać z skutkiem nieważności.
No właśnie, proszę Państwa, pułapek dotyczących umów najmowania mieszkania jest wiele, problemów jeszcze więcej. Sama coś o tym wiem, myślę, że i Państwo macie takie doświadczenia. Gdybyście chcieli skorzystać z porady naszego eksperta, namawiam Do telefonowania 32 20 51 022. Przy tym telefonie mecenas Aneta Stępniewska. Dziś mówimy o problemach związanych z wynajmowaniem mieszkania dla obydwu stron, dla najemcy i dla wynajmującego. 32 205 102 i 2. Czekamy na Państwa telefony, a my wrócimy do tej rozmowy o 10:40.
Każdemu damy radę. 32 205 10 22.
Radio Katowice.